Siemano ludziska, z tej strony Maras i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Just Cause 2. Okej, dzisiaj w końcu mam okazję zrobić te dwie znajdźki, które tutaj długo za mną czekały. Fajnie skitrana. Całkowity dochód. Nawet.
Another box of revolutionary goodies. Thank you.
Okej, dobra, jedna znajdźka załatwiona.
Hostile spotted! Attack! Attack!
What? Co nie mnie chcą? Czy nic im nie zrobiłem? Okej, druga znajdźka i lecimy sobie dzisiaj to zrobimy troszeczkę nietypowo. Zabici żołnierzy? Przecież nikogo nie zabiłem. Dobra. Co za cholery? Spadłowa. Nie rozmawiam z wami. Okej, dobra, ludziska, dzisiaj zrobimy sobie dwie platformy wiertnicze. W sumie to jest najgorszy badziew do robienia. Cholera. Nikogo nie zaalarmowałem, a wszyscy mnie gonią. Nic nie zrobiłem. Spadł jakiś cymbał na ziemię i coś tak się kończy. Okej. Dobra. Panie handlarz, podrzuć mnie do tego miejsca. W sumie to chyba już nic nie ma żadnych platform wiertniczych. To jest tylko ta baza wojskowa opuszczona. Dobra, ludziska, może w następnym odcinku, jak uda mi się to zrobić. Chciałbym zrobić w ogóle dzisiaj ten cały ten tutaj fyrtel uralowców i udać się do miast. Trochę tam polatać. Oj, będzie ciężko w miastach.
Enemy sighted! All available units advance!
Ja mam tylko karabinek, musiał sobie trochę zaopatrzyć się w ammo. Dobra, bierzemy ten pistolet. Dobra, gdzie mam karabinek? Tam jest hajs. Okej, sprawa załatwiona. Tam też jeden hajs. Okej. Jest dobrze, że widać wszystkie skrzynie. Cześć, kolego. Okej, dobra. Tu jest skrzynka. O cholera. Poleciałem za daleko. Nawet może całkiem dobrze. <laughs> Oh, fuck, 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 wstawaj! Ale cymbał. Dobra. No. Cisza i spokój. To lubię.
Going out of the flank!
Cały magazynek na jedną beczkę. Zdzierstwo. A tam sobie chłopaki pływają. Jeszcze jedna. Ej, tu jeszcze druga jest wywieszona.
Let's finish this!
W sumie to mogłem z łódki załatwić. Okej, dobra. Dobra, sobie jeszcze pozwiedzam. Dobra, czy jeszcze jakieś nie pominąłem. O, pięknie wylądowałem. Tylko teraz pięknie trzeba się stąd ulotnić. Ale baran. Dobra. Tam jest jeszcze jeden nasz obiekt westchnień. W tamtym miejscu. O, to jeszcze jest... Chodź tutaj. No. <laughs> To było mocne. Uuu, mam snajpera. To łaj zasiedzi. Tak, trafić nie może.
Move out! Out! Out!
Okej, tu mamy załatwione. Ten baran miał obrzyna. No. Pięknie, dobra, snajperki nie chcę. Co wy macie tutaj za śmigłowiec? Aha, taki. O!
Ha! We got him on the run!
Dobra, tam to możemy wysadzić. Pięknie. Tam się zaraz udamy. Ale zacznijmy. A jeszcze z dwa granaty mogę walnąć. Mhm. Nice. No to już bym potrzebował dynamit. To więc tak. Jakbyś mógł, to zrzuć mi ładunki wybuchowe. Strzelba. O, tutaj jest ładunek wybuchowy. Czekaj, nie. Ładunek wybuchowy, ulepsz. 25. Akurat mi zabrakło. Dobra, kupię jedną paczuszkę. Zawsze to coś.
Stand back. Drop.
Mhm. Dobra. Dziękować. 18, pięknie.
There's the bastard! He's over there!
Mhm. Teraz muszę się tam troszeczkę wyżej przemieścić.
Move out, move out! Find him!
Aha. Nice. Teraz cholera wie, ile tego użyć. Dobra, rzucimy dwa.
Finish him! I see the target!
O, mi życie znosi.
Oh yeah. Burn, baby, burn.
<laughs>
I have a clear shot!
Mhm, dobra, poszło na dno. Karabinek.
I see the target!
Mhm. I skrzyneczka. Pięknie. I coś tu jeszcze jest, cholera jasna! Ja wiem co. O, nie lubię robić platform wiertniczych.
I've got a shot!
Nie, to wyleciało w powietrze.
Oh my God, my God, my God, what happened? No, no, no.
Oj, niestety zabiłem cywila.
I'm moving in!
Nie, no to nic nie ma, nie ma bata. Mhm.
I've got a shot!
Dobra, zacznijmy tutaj. To wysadziłem. A. No za cholery. Wynurzenie? Spieprzyli mi. Dobra, zobaczmy. To jest łódka. Może na nią. Szybkie opłynięcie. Zobaczymy, co my tu mamy w ogóle jeszcze do rozwalenia. Jest, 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 jest. O. Aha. Tak. Mhm.
It's a tough job, but somebody's got to do it.
Dobra, płyniemy na następną. Nie ma co ludziska się opierdalać, trzeba to zrobić. Samo się nie zrobi. Najpierw to chyba strzelam to po bokach, żeby tutaj sobie zrobić w ogóle wolny dostęp. Na pewno idę na tarana. <laughs> Musowo. Patrzcie, cholerę przeżyła. Ale jest kolejna łódka. Też przeżyła. Nieładnie. Come on, come on, jesteśmy coraz bliżej. Ten sprzęcior mógłby trochę więcej wyduszać. Czołowe zderzenie. Aaaa. O, już nie może, już nie może. A, to było piękne. <laughs> O, żuraw się wyłonił. Do czytania się tekstur.
Możesz wejść? O, pięknie.
Hostile activity in the sector. All units report to location.
Na pewno to strzelam. Czemu ta łódka zawraca? A.
Time to die!
No i to by było na tyle. A super!
Enemy down!
Lepiej być nie mogło. Załatwił mnie kolej z wody, kiedy ja siedziałem zasłonięty za karabinem na motorówce. No, dosłownie bosko. <sighs> Masakra. Interesuje mnie, czy gdzieś jest lotnisko. <laughs> Tak, transport
What can I...
z helikopterem. Tu jest jedno lotnisko, ale tu chyba helikoptera nie ma. Zresztą sobie zobaczymy. Tam też helikoptera nie ma, tam jest raczej samolot bojowy.
This is the...
No to też, o ile wiem, jest też samolot bojowy, ale no to chyba coś powinno być. Co na to ludziska? Mhm. Zobaczmy. Znaczy jakby był tu helikopter. W każdej bazie wojskowej praktycznie jest. To też musi być. No to idziemy po ten samolot. I tak ludziska, wiem, w ostatnim filmie to na pewno umiem startować. Mhm. Dobra, ten... Teraz na pewno wystartujemy. Trzeba kołować. Z tym samolotem jest mały problem. Bo przy kołowaniu się nie da skręcać i to dosyć ostrym. Dobra, poderwał się.
Tylko teraz tak, gdzie ja mam lecieć? To jest pytanie. Tutaj, poproszę na radar. A, dużo się nie pomyliłem. Dobra, trzeba myszkę zostawić w spokoju. Co najwyżej do strzelania użyć. Dobra. Rozpędzamy się. Tu ma rakiety, a tu ma działko automatyczne. No dobra. Strzelamy tym badziew. A! Pięknie! Dobra, kawałek trzeba się oddalić. Daj sobie miejsce do nawrócenia. I drugie podejście. Nice. O, poszła rakieta. Ten samolot jest 5 razy szybszy jak to. Dobra, strzelajmy jeszcze raz. 30 zniszczonych obiektów w ciągu 35, o nice. Hahaha.
Enemy located. All units attack on sight.
Te cholerne rakiety muszę gdzieś namierzyć. W sumie to jeszcze dawno nie widziałem, żeby mnie ganiali za samolotami. Dobra, poszło. 3 zniszczone platformy wiertnicze, mały dorobek. Dobra, nawrota. Ouu. Tym razem to ja oberwałem. <laughs> Ale zabawa była przednia, nie powiem. O, pięknie było. Wolę helikopterami latać, ale to też się nadaje ten samolot. Innego <laughs> nie przyjmuję do wiadomości. Jak mam innym badziewiem lecieć. O, masakra. Więc tak. Handlarz niech mi podrzuci. Ewakuacja. Gdzie to jest? Tutaj. Ale najdalsze punkty mam załatwione. Całe szczęście. Uuu, to teraz tak, ludziska. W następnym odcinku może te trzy osady i tamto miasto polecimy.
Co było na mapie. Coś mi się zaznaczyło. Ale tak, ładunki mam
Eat lead!
załatwione. Snajperka.
Hit the ground!
Okej, tych mamy załatwionych. Dobra, tam jest... Chyba standardowe jest to rozmieszczenie tych wszystkich pierdół. O, świetne zwiększenie zdrowia. Na każdej platformie. A, to jest rozwalone, nice. Teraz tak, tu coś stało. Właśnie, stało. Na dole jest hajs. Ale dziady.
Can't get a clear shot.
O, blisko było.
Clear shot! Take cover! Hey, this put you out of your misery, ah! I can't get a shot!
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu jest jedno na dole. No, żeby było się tam dostać szybko. Dobra, spróbujemy to jakoś obejść. Dobra, tam jest coś. Aha. Nice.
Move out, move out, fight him!
To się znajduje z tamtej strony na dole. Dobra, tam jest jeszcze jedno po drugiej stronie. Dobra. Tak się szybciej podróżuje, przechodzi pod tymi gównami. Czekaj, to wszystko tutaj? Dobra. Teraz tak, co my tu mamy? A, cholera! Wpadłem do wody. Ale to tak chyba dobrze ostrzelałem, że to nic nie powinno już być. No dobra, uchowało się jedno.
Ta pięknie.
Get behind the gun!
Get on that weapon!
No to jeszcze jest jedno. To chyba z wierzchu. Chyba wszystko, co tu było na wierzchu. Dobra, trzeba trochę to opłynąć. Dobra, tam nic nie widzę. Dobra, jest. Ostatnie. Ta. Pięknie, ludziska! I tak tym pięknym akcentem kończę tą audycję. I co, ludziska, w następnym etapie zajmiemy się może tymi trzema osadami, wyzwaniem. Polecimy sobie do tego już miasta, żeby je załatwić. Oczywiście okolice tego miasta. Tutaj może zahaczymy o teren czerwonych, strefę niczyją. To jest kolejne jakieś wyzwanie. No tu się troszeczkę ludziska jeszcze nazbiera. Same te wysepki, ile tego od cholery jest. A ja bym chciał się już głównie skupić tutaj. Na tych tutaj wyzwaniach i tych miastach, żeby tu poszukać wszystkie znajdźki, wszystko podkrywać, także ludziska, no nie wiem co zrobić. Wiecie co, na razie porzucimy teren tutaj, tej wyspy, polecimy sobie na te mniejsze tereny. Czyli na przykład tutaj sobie zrobimy zadanie misję od tych właśnie misji dla frakcji. Może o to miasto zahaczymy Uralowców. Nie wiem. Dobra, nic ludziska. Tak więc co, ja byłem Maras, to było zagrajmy w Just Cause 2, tak więc komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.